I bus. Także wszystkie pojazdy przejeżdżające przez takową bramownicę są fotografowane. Aktualnie gdzie jestem, to jest bramownica zamontowana przy wyjeździe z Zielonej Góry na Wrocław. Tu jak widać wszystkie samochody dostają zdjęcia od przodu i od tyłu pojazdu, co widać takim małym błyskiem. Pyk, autobus, zdjęcie, osobówka, zdjęcie, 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 tak na dyskotece. I co najważniejsze, tutaj widać drugi pas. O, motor też został zdjęty. Nadciąga samochód. Pyk. Po przejeździe następuje flash. O, teraz jedzie samochód osobowy. Pyk, zdjęcie.
Wolę, że mnie policjant rozlicza jak ten czarny, kurwa, z tej straży miejskiej. Ja dokładnie.